Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę o przedstawienie się.
Dzień dobry. Nazywam się Katarzyna Woźniak i jestem doktorantką w Instytucie Chemii Bioorganicznej Polskiej Akademii Nauk w Poznaniu. Pracę doktorską wykonuję w ramach realizacji projektu, który został przyznany mojemu promotorowi, doktorowi habilitowanemu Krzysztofowi Brzezińskiemu. Dotyczy on znalezienia nowych i skutecznych antybiotyków w walce z lekooporną bakterią pałeczką ropy błękitnej. Bakteria ta jest szeroko rozpowszechniona w środowisku naturalnym człowieka, natomiast stanowi zagrożenie dla osób z obniżoną odpornością. Na przykład w szpitalach wielolekooporne pałeczki ropy błękitnej wywołują infekcje u pacjentów cierpiących na AIDS, po przeszczepach, po chemioterapii, a także bakteria ta stanowi istotny problem zdrowotny dla pacjentów z mukowiscydozą. Obecnie stosujemy ogromne ilości antybiotyków, co doprowadza do ciągle wzrastającej oporności tej bakterii na te środki. Już teraz występują sporadyczne, acz bardzo niepokojące sytuacje, w których nie jesteśmy w stanie zwalczyć infekcji bakteryjnej za pomocą obecnie stosowanych antybiotyków. Dlatego potrzebujemy nieustannie znajdować nowe środki przeciwbakteryjne.
Temat ten jest na pewno bardzo ważny i istotny dla społeczeństwa, bo dotyka nas wszystkich. Więc chciałabym się zapytać, na czym polega Twój pomysł?
Nasz pomysł opiera się na zaburzeniu reakcji metylacji, które są niezbędne dla życia i zjadliwości tej bakterii. Okazuje się, że ta bakteria posiada jedno białko, dokładniej enzym, który pozwala kontrolować większość kluczowych reakcji metylacji zachodzących w tej komórce. Poszukujemy zatem takich cząsteczek, które po związaniu z tym białkiem będą w stanie skutecznie je zablokować, tak aby zniszczyć komórki bakteryjne, ewentualnie tak je osłabiać, aby ich oporność na działanie antybiotyków i środków dezynfekcyjnych znacząco zmalała.
W jaki sposób poszukujecie takich cząsteczek?
Aby zaburzyć prawidłowe działanie enzymu, potrzebujemy najpierw poznać jego mechanizm działania oraz strukturę przestrzenną. Nasze badania mają charakter silnie interdyscyplinarny. Wykorzystujemy szereg metod z pogranicza mikrobiologii, biologii komórki, biofizyki, biologii molekularnej, a przede wszystkim biologii strukturalnej. Pierwszym krokiem jest uzyskanie informacji genetycznej o białku kluczowym dla metabolizmu patogenu. Następnie metodą inżynierii genetycznej przenosimy tę informację do niepatogennych szczepów bakterii, które niczym żywe fabryki wyprodukują pokaźne ilości białka, którym jesteśmy zainteresowani. Następnym krokiem jest uzyskanie czystego preparatu białkowego, do czego wykorzystujemy między innymi specjalną aparaturę badawczą, jaką posiadamy w naszym laboratorium. Następnie krystalizujemy białko.
Należy podkreślić, że jest to znacznie trudniejsze niż na przykład uzyskanie kryształu cukru lub soli z roztworu w warunkach domowych. Strukturę białek wyznaczamy metodą krystalografii w oparciu o dyfrakcję promieni rentgena na kryształach. W Instytucie Chemii Bioorganicznej posiadamy tzw. dyfraktometr. Jest to źródło promieniowania rentgenowskiego. Kryształy białek łowimy specjalną, malutką pętelką o średnicy 0,1-0,5 mm, którą następnie umieszczamy w dyfraktometrze w wiązce promieni rentgenowskich. Dalej rejestrujemy obrazy dyfrakcji tego promieniowania na krysztale. Informacja na temat struktury kryształu jest zakodowana w obrazach dyfrakcyjnych. W swojej pracy wykorzystujemy nie tylko dyfraktometr. Wysokiej jakości dane uzyskujemy przede wszystkim stosując potężniejsze źródło, tak zwane promieniowanie synchrotronowe, generowane przez synchrotrony. Urządzenia o ogromnych rozmiarach, rzędu dziesiątek, a nawet setek metrów. Dzięki temu jesteśmy w stanie wyznaczyć strukturę białka o bardzo wysokiej rozdzielczości, to jest na poziomie atomowym.
Czy możecie pochwalić się sukcesem na polu poszukiwań związków lub cząsteczek o potencjale hamującym białko tej bakterii?
Nie możemy podawać szczegółów oczywiście, ale jesteśmy akurat na etapie przygotowywania publikacji naukowych oraz patentu, ale tak, udało nam się znaleźć takie cząsteczki.
To jest bardzo imponujące. I gratuluję tego serdecznie i trzymamy kciuki za to, żeby to się udało. I chciałabym jeszcze zapytać, jak Twoje badania wpisują się w cele zrównoważonego rozwoju?
Chcielibyśmy poprawić jakość życia, szczególnie pacjentów, co wpisuje się w trzeci filar, czyli dobre zdrowie i jakość życia.
Jak Twoje badania wpłyną na rozwój medycyny oraz zdrowie pacjentów?
Selektywne zablokowanie enzymu kluczowego dla przeżycia metabolizmu bakterii pozwoli na zwalczenie infekcji wywołanej przez ten patogen bez wywierania negatywnego wpływu na komórki człowieka oraz bez drastycznego wyjaławiania jego flory bakteryjnej.
Jakie wyzwania napotkałaś podczas swoich badań i co było tak naprawdę dla Ciebie najtrudniejsze?
Wyzwania napotykałam na każdym kroku, gdyż początki mojej pracy badawczej były bardzo wymagające. Jako początkująca doktorantka potrzebowałam zgłębiać moją wiedzę z kilku dziedzin naraz, a także doskonalić umiejętności pracy w laboratorium, tak aby moja praca to były badania najwyższej jakości. Wraz z rozpoczęciem badań w projekcie otworzyło się także wiele nowych ścieżek badawczych, co choć pożądane, generuje mnóstwo dodatkowej pracy. Największą trudnością jest wtedy skupić się na najbardziej obiecującej ścieżce.
Jak widzisz przyszłość swoich badań? Jakie są kolejne kroki, które podejmiesz?
Moimi następnymi krokami są przygotowanie kilku publikacji naukowych oraz napisanie rozprawy doktorskiej. Nasze badania to badania podstawowe, w związku z tym w przyszłości powinny zostać skomercjalizowane tak, aby uzyskać produkt końcowy, czyli nowy lek.
Kasiu, a co byś poradziła młodym badaczom, którzy chcą rozpocząć swoją ścieżkę w podobnym kierunku?
Myślę, że trzeba być konsekwentnym i upartym, pracowitym i ambitnym, aby realizować swoje marzenia. Nie można się poddawać, kiedy napotka się trudności na swojej drodze.
To jest faktycznie prawda. Dziękuję Ci bardzo, Kasiu, za ten wywiad. Te badania są imponujące i nic mi innego nie pozostaje, jak życzyć sukcesów i oczekiwać w przyszłości tych wyników. Dziękuję bardzo.